Cześć, siemanko, ja jestem Squido i witam w kolejnym odcinku poradników, w którym pokażę wam, jak zrobić koło w Minecraft. To jest rzecz prawie niemożliwa, ale ja dziś udowodnię, że jest to całkiem, całkiem możliwe. Najpierw ustawimy sobie dzień i teraz robimy sobie koło. Będzie to naprawdę prosta budowla, nie chodzi tutaj o żaden schemat, tylko o to, aby przedstawić wam pewien sposób myślenia, dzięki któremu będziecie mogli sami budować takie koła. Na początku robimy sobie kwadrat, ten kwadrat z każdej strony obtaczamy blokami, później to, co powstało, też obtaczamy blokami i tak naprawdę to jest taki sposób myślenia, który jest bardzo, bardzo prosty i zrozumiały dla każdego. Tak robimy sobie kolejne, kolejne warstwy, ale zauważycie, że wygląda to trochę jak taki może kwadrat, trochę właśnie, no nie jest to zbyt kuliste, ale robimy sobie kolejną warstwę i tutaj nadejdzie taki moment, w którym będzie przełom. Także poza tym prostym myśleniem, jak widzimy, trochę przypomina to kwadrat, trochę taki jakiś romb. No na pewno nie jest to koło. Trzeba coś z tym zrobić i pokażę wam tutaj, o co właściwie chodzi, żeby to tak naprawdę zaokrąglić. Więc wrzucamy sobie tutaj jeden blok, tutaj jeden blok. I trochę wygląda to dziwnie. Trochę to jest takie, no, nie do końca naturalne, ale już to wygląda trochę lepiej, jak widać. Trochę to bardziej przypomina właśnie perłę kresu. A jako że perła kresu jest chyba najbardziej okrągłą rzeczą w Minecrafcie, no to będziemy sobie do takiego kształtu dążyć. Szkoda, że w ogóle nie wziąłem kolorów takich, jakie ma perła kresu, bo fajnie by to wyglądało. Ja zrobiłem takie kolory bardziej tęczowe, więc może będziemy mieli taką tęczową perłę kresu. No cóż, dalej kolejne warstwy budujemy standardowo, aż do pewnego momentu, który to zobaczycie po prostu. To trzeba wyczuć, kiedy jest ten moment. Ja naprawdę tego tak jakoś tam bardzo nie ogarniam. Po prostu wiem, że trzeba coś takiego zrobić, żeby zaokrąglić, to już jest zbyt kwadratowe. No i to robię. Myślę, że ta warstwa jeszcze jest ok. Natomiast kolejną warstwę sobie położymy i tutaj też sobie w ten sam sposób zaokrąglimy. A więc zrobimy coś takiego. Dołożymy po prostu kolejne bloki, dzięki którym ta warstwa będzie tak bardzo zaokrąglona. Tak to wygląda, ja to robię naturalnie. Mam nadzieję, że nigdzie nie zrobiłem żadnego błędu.
Tutaj jeszcze wypełnimy. No i wygląda to trochę właśnie tak komicznie, trochę może dziwnie. No ale przynajmniej jest moim zdaniem takie bardziej okrągłe. Takie się wydaje. Kolejne warstwy znowu kładziemy normalnie, bez żadnego po prostu planu. To po prostu dookoła, aż będzie to coraz, coraz bardziej okrągłe, a w pewnym momencie znowu musimy to powiększać według tego schematu, który Wam przedstawiłem. I tak właściwie no, w nieskończoność można się bawić, w nieskończoność można to tak zaokrąglać coraz bardziej i bardziej. Oczywiście później będziemy sobie wydłużać te boki. Te środkowe zawsze będą najkrótsze tutaj. Tak więc jeden blok, dwa bloki. Można się tym tak bawić. Ja przedstawiłem Wam pewien sposób myślenia. Jeżeli chcecie zobaczyć to w praktyce, to zapraszam na odcinek pod tytułem Baza Delta. Tam w dzienniku z Minecraft budujemy sobie to praktycznie. A tutaj przedstawiłem Wam, jak po prostu się robi koła w Minecraft, taki sposób myślenia. Po obejrzeniu tego odcinka mam nadzieję, że to rozumiecie i możecie sobie stworzyć własne koła w Minecraft, a to naprawdę wygląda trochę jak oko, jak jakaś perła kresu, tylko taka bardziej może tęczowa. Chyba to wstawię na miniaturkę, a Wam dziękuję już za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to skomentujcie, subskrybujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek. Pozdrawiam Was, na razie, pa i cześć.